Witajcie, dzisiaj postaram się pokazać Wam, jak zrobić, tak jak widzicie w tytule, szyld sklepowy. Akurat w tym wypadku potrzeba mi czegoś takiego do mojego najnowszego projektu i mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać, jak coś takiego można w miarę prosto zrobić. I tutaj tak, żeby nie było, jest to zasilane na baterię. Proszę. To będzie zamontowane na ścianach budynku i później będzie mi to potrzebne do zdjęć. Jeszcze na chwilę wyłączę światło, żeby było widać, jak to wygląda. Proszę bardzo. I dobra. Materiał, jakiego użyjecie, zależy od Was. W moim wypadku będzie to drzewo balsowe. Dodatkowo musicie znaleźć jak najcieńszy arkusz pleksy. W moim wypadku jest to coś, co nie wiem, a może z pół milimetra grubości. Dlatego jest to ważne, że musimy to potem pociąć nożem na odpowiednią długość i szerokość, a jeśli będzie to coś grubszego, no to nam się to zapewne nie uda. Już przy samym takim kawałku czasem mamy problemy, tak więc im cieńsze, tym lepsze. Oczywiście do tego potrzebujemy noża, zapewne farby się też przydadzą. W moim wypadku będzie klej do drewna, jakąś długą linijkę, kierkę, co tam macie pod ręką. Wymiarów tego, co teraz potrzebuję, nie będę Wam mówił, bo to jest tylko akurat odnośnie tego, co ja robię, co potrzebuję, a Wy tam będziecie musieli to dopasować do własnych potrzeb. I co ważne, musicie mieć drukarkę, jakiś program do edycji zdjęć, obróbki, najlepiej byłby chyba Photoshop. I przede wszystkim, jeśli macie załóżmy drukarkę atramentową czy laserową, no to trzeba kupić przynajmniej arkusz folii do drukowania. Specjalna jest folia właśnie do drukarek laserowych, a inna, niestety droższa, jest do drukarek atramentowych. Zabieramy się za robienie. Muszę sobie teraz pomierzyć mniej więcej, jakie wymiary potrzebuję na szyld, bo musimy przede wszystkim zrobić skrzynię. O właśnie, jeszcze przy okazji, bo bym zapomniał, musicie mieć jakieś paski LEDowe. Ja w jednym sklepie dorwałem coś takiego za 7 zł. Bardzo cienki pasek LEDowy, który można później jeszcze sobie pociąć, polutować, jak nam potrzeba. I jest również źródło zasilania. Tak jak mówię, kosztuje to może z 6-7 zł.
A tutaj będzie mi to potrzebne właśnie, żeby to było podświetlane. Dobra, ja zabieram się za mierzenie i zaraz będziemy to składać. No dobra, będziemy jednak operować jakimiś jednostkami miary, żeby po prostu było Wam łatwiej się w tym połapać. I tak, ja w tym wypadku potrzebuję baner, który ma na długość 15 cm i na dobrą sprawę 3,5, jeśli chodzi o szerokość. I ja już mam wydruk, który będzie podświetlany, gotowy, więc mówię tutaj w tym wypadku o wymiarze wewnętrznym. Ale dobra, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. I tak, na 15 już sobie uciąłem kawałek deski. I teraz tak, mierzymy ten wymiar wewnętrzny 3,5. Przez to, że ja to już mam gotowe, to troszeczkę inaczej będę to kleił jak wcześniej, ale to niczym nie przeszkadza. Może być nawet przez to łatwiej to zrobić. Tak jak mówiłem, musimy pierw zrobić skrzynię. Przez to, że to ma taki wąski wymiar, no to to drewno mam, że tak powiem, wykorzystane w pełni i mi sporo jeszcze zostanie. To będą plecy naszej skrzyni. Później tutaj zrobimy otwór, żeby przepuścić właśnie tą listwę LEDową. I teraz możemy zrobić jeszcze coś takiego, gdzie dałem te LEDy. Zmierzymy sobie mniej więcej, ile ma szerokości nasz pasek. Ma 6 mm, czyli możemy spokojnie zrobić brzegi ścianek na centymetr. Będziemy potrzebować dwie dłuższe, dwie krótsze. Najpierw zrobimy te dłuższe. Co warto dodać, niedawno zacząłem się dopiero bawić w takie świecące elementy po tym, jak na próbę, gdzie dam, a dobra, jest tu klej do tego. Jak na próbę kupiłem sobie właśnie tą folię do drukowania. Przy okazji mam też całkiem fajną drukarkę, więc co wam też mogę napisać w razie czego w opisie. Bardzo wydajna, jeśli chodzi o drukowanie i co najważniejsze, jakość jest super i bardzo dobrze się drukuje właśnie chociażby na tej folii. I teraz to skleimy, przynajmniej te dłuższe ściany na razie.
I dopiero teraz sobie zmierzymy krótsze ścianki. Tutaj jest dobrze używać właśnie między innymi tego drzewa balsowego, jak macie jeszcze jakieś, załóżmy, cienkie płyty styropianowe, też się można bawić, ale akurat w tym wypadku z tymi się najlepiej pracuje. No właśnie, tak to jest, jak komuś chcemy coś pokazać, już spierniczyłem. Tak więc musimy to poprawić. Przyciąłem deskę. Okazało się, że zrobiłem za szeroką, ale dobra. To jest wszystko do poprawienia łatwego, póki nie zaschło. Przygotujemy naszą pleksę. Tak jak mówiłem, wymiar wewnętrzny musi 3,5 na 15 długie. O, piękny kawałeczek, który gdy to wyschnie, powinien nam tutaj ładnie wchodzić. I teraz jeszcze przycinamy na długość. No właśnie, jak macie możliwość, warto się zaopatrzyć również. Zaraz Wam pokażę w taką. Może być też folia aluminiowa, którą załóżmy przykleicie jakoś wewnątrz tej skrzyni. Ja mam taką przyklejaną taśmę aluminiową i chodzi o to, żeby troszeczkę krzywo mi wyszło, ale to już nie będzie przeszkadzało. Gdzie to mam? A. Taka taśma, jak to przykleimy, no to ona będzie nam później odbijała światło, żeby jak najwięcej właśnie szło nie tyle po skrzyni, co na zewnątrz. Dobra, i na razie czekamy, aż to wszystko wyschnie i będziemy robić dalej. Warto przygotować później farby, bo to będziemy starać się pomalować, żeby dobrze wyglądało. No dobra, wszystko wyschło. Powinno być teraz dobrze. Mamy taką malutką skrzyneczkę, którą później pomalujemy. I teraz na dobrą sprawę wypada wnętrze okleić. Mam nadzieję, że to się nada. Wnętrze okleić, żeby odbijało nam światło.
I teraz tak, zastanówmy się, w którym miejscu będziemy chcieli podłączyć zasilanie. Dajmy na to, że u góry. Dobrze jest kupić tą taśmę, która nie ma, tak szczególnie jak sprzedawana w Biedronce, tej gumy z wierzchu, bo i łatwiej to kleić i lutować. A tamta jest strasznie upierdliwa. Ona może i jest wodoodporna, ale tutaj czegoś takiego nie potrzebujemy, a do wszelkich robót jest naprawdę ciężka. Obcinamy to, czego nie potrzebujemy. Jeszcze chwilka. No i powinno być. Tak. Na próbę podłączymy. Wiadomo, plus do plusa, minus do minusa. Proszę bardzo, świeci. I teraz na dobrą sprawę tak, zrobimy test. No właśnie, to trzeba jednak przykleić. Później ciepłym klejem, żeby kabel nie latał. Wygląda, że te diody będą trzymały pleksę tak, żeby ta nie wpadła głębiej, więc dobrze. I nie pamiętam, czy wreszcie o tym mówiłem, czy nie, chociaż to jest chyba trochę grube. Potrzebujemy teraz kawałek papieru śniadaniowego. Zrobimy z niego dyfuzor. Przycinamy go na taką grubość, boże na długość i szerokość, jak jest nasza szybka. No i to, o czym mówiłem, na folii do drukowania drukujemy obraz, który chcemy, żeby był na tym, powiedzmy, billboardzie Czy jak to się nazywa? No dobra. Ogólnie chodzi o to, żeby na tym można było ten obraz wyświetlić. Drukujemy to na folii. Ważne, żeby zwrócić uwagę, bo jedna strona jest bardziej śliska, druga bardziej matowa i drukujemy na tej stronie matowej. I co ważne, żeby to później dobrze wyglądało, to jeśli sobie przygotowujemy sami grafikę, no to przed samym wydrukiem trzeba ją obrócić lustrzanie, bo wydrukujemy na tej stronie, a będziemy pokazywać tą stronę. Więc żeby nie było to obrócone w niewłaściwy sposób, to musimy sami obrócić to najpierw w programie, później będzie wszystko dobrze. Dobra, wytniemy teraz tą grafikę. Tutaj przy okazji mam dodrukowane takie ozdobniki na szyby budynków, ale to już zobaczycie, gdy będzie wszystko gotowe. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Warto sobie przygotować przed wydrukiem wszystkie te elementy, które będziemy chcieli podświetlać i tak dalej, po to, żebyśmy tej folii nie marnowali, bo ona jest niestety naprawdę droga. Około, no liczmy 2 zł za jeden taki arkusz. Przy czym do drukarek laserowych kosztuje około złotówki. Dobra, i teraz tak. Te kable mogły być faktycznie cieńsze. Trudno. Następnym razem. I chodzi teraz tak, żeby założyć nasz dyfuzor. Ewentualnie, żeby się tak nie męczyć, możemy zrobić coś takiego. Gdzie ja mam wykałaczki? Są wykałaczki. To jest taka tajemna technika, którą ostatnio wymyśliłem. Obcinamy czubeczek. W paru miejscach, tak bliżej środka, zrobimy dziurkę. Na upartego można spróbować jakąś taśmą czy czymś złapać. Tak chyba zrobimy, bo nie szlag trafi. Obcinamy bardzo małe kawałki, żeby tego jak najmniej było widać. No. I proszę bardzo, zgasimy. I proszę bardzo, menu z baru z ramen.
W miarę prosto, a efekt myślę, że jest naprawdę fajny. Później tylko trzeba będzie do dioramy dobre oświetlenie zrobić, żeby to było widać. Ale mniej więcej w taki sposób to się robi. Ja to później pomaluję na czarno jako bazę. Przy okazji, jeśli byłoby jakieś uciekające światło, no to ten czarny kolor zniweluję, a na końcu na srebro, żeby nadać temu metaliczny kolor. I w taki oto prosty sposób mamy działający szyld sklepowy. Dobra, tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.